Dzień dobry, witam się z Wami w poniedziałek, jest trzynasta, a ja dopiero zasiadam do śniadania. Nawet nie wiecie, jak bardzo cieszę się z tego, że po kilkudniowym, po kilkudniowym wyjeździe do Szwecji wracamy i wracamy do takich rutynowych spraw, jak trening, jak liczenie kalorii, jak jedzenie takich wysokobiałkowych posiłków. Będąc w Szwecji wiele razy jedliśmy na mieście, jedliśmy też takie mm, rzeczy, które raczej nie wpisywały się w nasze makro, no i nie liczyliśmy kalorii i naprawdę nie wiecie, jak ogromnie jestem szczęśliwa, gdy wracam. Jest dużo owoców, jest dużo białka, naprawdę super. <laughs> Nie mogę się doczekać, jak pójdę na trening, mimo że my w tej Szwecji zrobiliśmy trening, więc tak naprawdę wszystko było zgodnie z planem, no ale jedzeniowo troszkę było inaczej. Ja nie mówię, że to jest złe, ale tak dla nas, gdy my jemy naprawdę czysto, trzymamy michę, no to dla nas to było takie coś innego. <laughs> Coś innego i naprawdę się za tym stęskniłam. Dzisiejszy dzień jest taki bardzo ym, organizacyjny. Robię teraz drugie pranie, troszkę mamy posprzątać, musimy ponagrywać filmy, ponieważ na wyjeździe nie nagrywaliśmy nic. Ja tak naprawdę nie nagrywałam na TikToka nic od tygodnia i muszę z tym wrócić. Chciałabym zrobić więcej merytoryki, ale to, to też wszystko wyszło z tego, ponieważ robiłam kurs na trenera. Został mi tylko egzamin już i całe ostatnie dwa tygodnie były takie bardzo chaotyczne, ponieważ miałam sporo spotkań, sporo spotkań kursowych, nie wiem, jak to inaczej nazwać, ale po prostu musiałam wstawać bardzo wcześnie, dla mnie bardzo wcześnie, bo o siódmej musiałam być już w Aleksandrowie, a ja zwykle wstaję o godzinie ósmej, dziewiątej, więc wstawałam o piątej, potem jak wracałam o tej piętnastej, no to byłam zmęczona, robiłam sobie drzemkę. Też nie jeździłam wtedy z Michałem na trening, ponieważ robiłam trening na kursie. No i to było takie y, inne, chaotyczne dla mnie. Wiadomo, było to po prostu wybicie z rutyny. Um, więc skończyłam to, został mi tylko egzamin. No i zobaczymy, jak to wyjdzie tak naprawdę z treningami. Wiem, że chcę teraz ponagrywać sporo ro- rolek merytorycznych, tipowych, no i też nazbierać sobie po prostu klientych, klientów online. No i później zobaczyć, jak to będzie wyglądało, jeżeli chodzi o treningi stacjonarne. Ja chcę trenować stricte kobiety, chcę kobiety, które są Tutaj wiekowo może nie chcę się ograniczać, bo wiadomo, przyjmę kobietę i starszą, i młodszą, ale bardzo chciałabym się skupić na osobach podstawowych, no bo ja też dopiero zrobiłam pierwszy kurs, to, to nie jest tak, że ja nie mam wiedzy, ponieważ na tym kursie okazało się, że ja wiele się nie nauczyłam, ponieważ ja to wszystko wiem. Wiedzę, którą potrzebuję do prowadzenia treningów, do poprawnej techniki, do rozpisywania planów, no to już wszystko po prostu wiedziałam. Więc e, tak naprawdę, czy to było zrobienie kursu po to, żeby mieć certyfikat? Może tak. Mo- czy mogłabym prowadzić treningi bez, bez certyfikatu? Tak, ale chyba chciałam sobie tak unormalizować wiedzę, usystematyzować. Usystematyzować wiedzę i zobaczyć, czy czegoś mi brakuje. Mm, więc w sumie tylko powinnam się cieszyć, że nie musiałam się tak naprawdę wiele uczyć, bo, bo to wszystko wiem. Ruszam tak naprawdę z działalnością jako trener personalny. W ogóle przed naszym wyjazdem przyszła nam paczka. Kiedyś był taki stereotyp, że w zasadzie osoby, które uprawiają dużo sportu, to żywią się tak naprawdę samym, samym białkiem. No a my w zasadzie nie zamawiamy takich suplementów, jedynie co to bierzemy kreatynę. I właśnie na przykład ta paczka z S F D i Wam pokażę, co, to, co tu mamy. Frulow. Ja to bardzo lubię. Są to orzechy w białej, mlecznej i gorzkiej czekoladzie. Mm. No jak jest na masie, to to bardzo dobrze tak wchodzi na przykład do oglądania filmu. Kolejny Frulow, jabłko cynamon. Michał teraz jest na redukcji, więc do tych wszystkich naleśników proteinowych właśnie dodaję takie frulowy. Kolejny malinowy. Ashwagandha. Nie jest w sumie.
Dla ciebie.
Dla mnie. Ashwagandha dla mnie, żeby uspokoić moje nerwy. Okej. Okay. Tutaj mamy jakieś proteinowe batony i ten jest naszym ulubionym, ale chyba jest smak waniliowy. Ten był karmel, chyba waniliowego nie było. To jest chyba jakaś nowość. Wydaje mi się, że to jest bardzo podobne do mm, tego batona Kizo. Jak się on nazywa?
Kizers.
Kizers. Królow owoce leśne. O, i tu mamy coś fajnego. Idealne na redukcję. Są to galaretki zero kalorii. Tak naprawdę smakują identycznie jak zwykłe galaretki. No i właśnie, jeżeli chodzi o Michała, takie, takie galaretki z owocami to są dla niego idealne. W zasadzie nawet chyba bez owoców. Nie, nie pamiętam, jak Michał to jadł. Jak ty to jadłeś? Z owocami czy bez? Galaretki? Z owocami, chyba coś ci kładam owoców. No ale nawet jeśli, to do tych moich serniczków takich na zimno ze skyrem też są mega dobre. Mm. Masło orzechowe. Zawsze jak jest to zamawiamy. I kreatynka, jabłuszko. Bardzo dobre, polecam. O.
I batony. No więc tak jak mówiłam, my najczęściej zamawiamy jakąś żywność yy, i to też takie właśnie frulowy i jedynie kreatyna. Tak to nie zamawiamy żadnych takich innych suplementów, ewentualnie jeszcze witaminę D lub A D K. Wszystko. Czy jest dwudziesta pierwsza, my dopiero mamy obiad. Ziemniaczki, kurczak i mizeria. A na deser zrobiłam nam truskawki z jogurtem, więc żeby jeszcze dobić białko. My dzisiaj sobie już chillujemy. Będziemy oglądać film Dracula. W zasadzie film, to jest serial, to ma chyba trzy cztery odcinki, ale te odcinki są tak naprawdę chyba po półtorej godziny, więc to jest jak film. My jak oglądaliśmy pierwszy odcinek, to po prostu myśleliśmy, że już obejrzeliśmy po prostu kilka odcinków, ale bardzo wciągający, więc polecam. My teraz zabieramy się za drugi odcinek. Dobranoc. Wróciliśmy właśnie z siłowni i powiem Wam, że byłam dzisiaj u kosmetyczki na stopach i pierwszy raz byłam u innej stylistki i dawno nie byłam tak zła jak dzisiaj. Dosłownie chciałam się płakać i myślałam, że będę stawiała negatywną opinię, a faktem już finalnie się powstrzymałam, no bo mówię, kurczę, chodzę do tego studia już półtora roku i bardzo lubię to studio, cenowo bardzo przystępnie. Ta jedna dziewczyna, u której cały czas robię paznokcie, bardzo dobrze robi, robi paznokcie, ale ta jedna, no akurat poszłam dzisiaj, ponieważ nie było terminu tej mojej. No, mam tak przypiłowane paznokcie u stóp. Jak przyszłam z, od kosmetyczki, to dosłownie na skarpetkach miałam rany, miałam krew i no fatalnie. I cały czas boli mnie palec teraz, jak jestem już e, nawet bez butów, a w butach boli to jeszcze dwa razy bardziej, więc słabo. No słabo, nie wiem, jakoś tak bardzo negatywnie. Już wiem, że drugi raz do tej kosmetyczki nie pójdę. Światło, halo. Drugi raz do tej kosmetyczki nie pójdę i e, raczej będę pilnowała tych terminów, żeby nie przegapić. Robię właśnie nam kolację. Robię nam kurczaka, proszę bardzo. U nas typowo kurczak, wiesz, dlatego może będzie kapusta kiszona albo jakaś inna.
O, nie lubię warzyw. Więc uda mi się kurczak, ryż i kapusta kiszona, taki typowo redukcyjny obiad dla Michała. Ja będę musiała jeszcze zjeść coś ciepłego, ciepłego. Ja pierdolę, co ja gadam, jestem głodna. I dlatego tak gadam od czapy. Muszę zjeść coś słodkiego, bo muszę dobić kalorie. No i w sumie to tyle. Kiepski ten dzień. Taki najpierw ta kosmetyczka, potem siłownia, bo też tak nie poszła. Miałam dzisiaj pierwsze ćwiczenie, nowy plan mam w ogóle i mam pierwsze ćwiczenie. Podnoszę tak pół sztangę, klęcząc. I mam... Hej! I mam pół sztangę klęcząc yy, wypychać. I mam sztangę dwadzieścia kilogramów i ja nie mogę tego wypchnąć dwanaście razy, tylko robię to osiem. Nie mam siły. Słabo. Czuję się po prostu słaba. Czuję się gruba, słaba, brzydka. Serio. Mam taki ostatnio kiepski moment w swoim życiu, że czuję się taka nieatrakcyjna. Dzień dobry w środę. My właśnie wyszliśmy z siłowni. Sześć. My właśnie wyszliśmy z siłowni i dzisiaj nie robiliśmy treningu, mamy w środę zwykle dzień nietreningowy, ale nagrywaliśmy rolki do mnie. Teraz też jedziemy nagrywać sobie z Michałem Tyborą, do niego na siłownię, ale jeżeli chodzi o te rolki do mnie, to właśnie nagrywamy teraz bardziej merytoryczne filmy, takie bardziej tipowe, no żeby też może pokazać już na TikToku, że już zaczynam przyjmować zlecenia na plany, żeby pokazać się właśnie na TikToku od tej, od tej strony. I myślę, że też chyba już dzisiaj zmienię sobie mm, nazwę na TikToku. No, taki mam plan. Zobaczymy.
Na Andrzej.
Na Andrzej, tak. <laughs> Tak, więc dzisiaj mamy taki dzień zabiegany, a później będziemy oglądać Bonera. Nie wiem, czy wy oglądacie bajki, my mamy dwadzieścia siedem lat i oglądamy bajki. <laughs> Ale no czemu? Ja wiecie, ja kiedyś trochę śmiałam, czy śmiałam, to może też dużo powiedziane, ale nie rozumiałam osób, które oglądają anime, um, ale to też może wiązało się z, z tym, że te osoby się bardzo um, utożsamiały z tym, w sensie ubierały się, malowały się, no po prostu były wyjęte jak z bajki anime i ja tego po prostu troszkę nie rozumiałam tego, no też nigdy nie oglądałam, nie czytałam, a teraz oglądam. Oglądam, bardzo lubię, bardzo mnie to odpręża, jest to takie guilty pleasure. Nie wiem, czy mogę tak nazwać, ale no to tak. Więc...
Takie oderwanie od rzeczywistości, nie?
No tak, tak. Więc, więc tak, tyle mam dzisiaj wam do powiedzenia. A w ogóle pomyślałam sobie, że jak przyjdzie do nas Michał, to jak tobie zrobię obiad, to może ja z Michałem zrobię sobie pizzę.
Zamówisz?
No.
Dobra.
Tak, a nie będzie ci przykro, że nie zjesz pizzy?
No. Zjem kawałek.
Good. Się martwiłam o to, a wiecie, a Michał, jak gdybym ja była na redukcji i miał zamawiać pizzę, to by nie pomyślał o tym. By zamówił i jeszcze by tak przy mnie robił. <laughs> No tak by było. W ogóle teraz w Żabce są nowe napoje proteinowe, mleka, napoje z Danona, kurczę, chwilkę. Z Danona. I jak ja takich rzeczy nie piję, bo mi to po prostu nie smakuje, to to jest zajebiste. Serio. Jakby ma dwadzieścia trzy gramy w opakowaniu, a ma
Tłuszczu ma jeden, a węgli ma z dwadzieścia.
bardzo mało, no.
Czy jak skyr trochę wychodzi.
Ale jest w lepszej, w sensie jest rzadsza, bo skry są takie właśnie gęste.
Mhm.
No nie wiem, ale jest super. Ale pamiętajcie, żeby nie pić tego zbyt dużo. Jakby wiadomo, wszystko jak jest, im czegoś więcej w diecie, to jest to szkodliwe.
No szkodliwe. Przede wszystkim to się czymś takim nie najecie.
No.
Jeżeli będziecie się odchudzać, jechać na czymś takim, no to nigdy nie będziecie czuć, że jesteście najedzeni, będziecie bardzo głodni, przez to, że będziecie bardzo głodni, to albo będziecie bardziej zestresowani, przestaniecie się trzymać i tak dalej, i tak dalej. Więc lepiej jest dostarczać białko z mięsa, tak, czy innych źródeł.
No, z mięsa, tak, z twarogu, wiadomo. Więc takie coś to jest tylko dodatek. Ale w ogóle...
Ale ja też nie lubię tego, jak ludzie mówią, że takie rzeczy są szkodliwe. Zasada jest taka. Jeżeli pijesz jogurt i masz od niego srakę, to znaczy, że ci nie służy i go nie pij. A jeżeli pijesz jogurt i czujesz się super, nie masz problemu z żołądkiem, no to znaczy, że możesz tego pić, nawet i bardzo dużo. Wszystko jest kwestią tego, ile można czegoś jeść. Dopóki ci nie szkodzi.
Znaczy, wiesz, to też jest tak, że ludzie idą bardzo e, często w skrajności. Albo zajebiście dużo tego jedzą, albo mówią od razu, nie jedź tego w ogóle. A właśnie trzeba tak zbalansować, no w sumie chyba jak ze wszystkim, nie?
No, no właśnie, właśnie to jest też takie, takie mody są te o odżywianiu dietetyczne. Jest najpierw tak, super, proteinowe jogurty, później nie, nie jedzcie tego, bo to jest przetworzone. No i jest na przykład tak, nie wiem, serek wiejski. Serek wiejski jest produktem przetworzonym. Wafle ryżowe są produktami przetworzonymi. Czy są szkodliwe? W ogóle. No chyba, że ktoś ma nietolerancję laktozy, będzie jeść mnóstwo laktozy, będzie miał srakę. Znowu wracamy do tematu. Jest coś, masz srakę, nie jedz tego.
<laughs> Boże, jak ty mówisz.
No, no takie proste nauki o odżywianiu tutaj uskuteczniam. No i dalej. A, no i ludzie mówią tak, że te wafle są przetworzone, że te serki wiejskie są przetworzone, że nie, nie wolno ich jeść, bo są przetworzone. Ale z drugiej strony mamy taką słoninę, która jest produktem całkowicie naturalnym. Tak? Jest po prostu tłuszczem świni. Jedzcie tylko słoninę. Będziecie mieli tak rozjebany, jak to się mówi, nie hematokryt, tylko yy, zapomniałem słowa, lipidogram, że będziecie chorzy, jak będziecie jeść tylko tyle tłuszczy prozapalnych, tak? Jeszcze w nadwyżce kalorycznej to w ogóle bardzo szybko doprowadzicie do stanów zapalnych w jelitach na przykład. Tak jak ci wszyscy dietę keto gloryfikują i później mają problemy żołądkowe. Więc yy, to nie jest... Zależy jak jest przetworzone, tak? Ja, pamiętajcie o jednej rzeczy.
Bardzo mnie to śmieszy. I też uważam, że dlatego ja mogę jeść wszystko. Kiedy ja byłem w szkole podstawowej, to podstawą diety każdego ucznia było coś takiego, że w sklepiku to po prostu była tablica, przepraszam, Mendelejewa. Nie wiem, czy pamiętacie, to było normalne, że kupowało się jakieś spreje, które się psikało na język, kolorowały język.
Nie.
Były tak okropne słodycze. Nie wiadomo, jakie tam były barwniki. To była sama chemia. Tam nie było, to były same cukry. No, ja nawet nie, nie pamiętam w swojej głowie, co my wtedy jedliśmy, ale w każdym razie sklepiki szkolne w czasach mojej podstawówki przez sześć lat to chyba było najgorsze jedzenie, jakie tylko mogło być w historii całej ludzkości. To było okropne. No i ta chemia, która była kiedyś w porównaniu do tego, co jest teraz, no to nie przesadzajmy, tak? Po prostu nie przesadzajmy i trzymajmy się tego, co powiedziałem. Jesz coś, służy ci to, możesz to jeść. Jesz coś, masz srakę, <laughs> nie jedz tego.
W wielkim skrócie.
Krótko.
Hejka! Dzień dobry, ja właśnie wróciłam z paznokci i zrobiłam sobie takie wisienkowe i powiem Wam szczerze, że to są moje trzecie paznokcie, które są w tym kształcie. Ja zawsze miałam kwadrat i chyba ostatnie, bo wydaje mi się, że mm, jednak ten kształt do mnie jakoś nie pasuje, a te wisienki też mi się już nie podobają. Uważam, że to trochę infantylne, gdzie idąc myślałam, że to jest świetny pomysł, <laughs> ale jakoś tak przyszłam z tych paznokci, patrzę na nie i tak mówię, mm, ech, słabo. Szykujemy się na siłownię. Ja właśnie robię sobie wodę. Tutaj jest cytryna i pomarańcza. Bardzo lubię ten sposób. Naprawdę piję o wiele więcej wody i, i mam nadzieję, że wyjdzie mi to po prostu na lepiej. Idziemy na siłownię, potem pojedziemy do Ikei, ponieważ chcę kupić e, ramki do obrazów. Kwaśne. Ech. Dzień dobry w sobotę. Ja właśnie wracam do domu. Byłam w manufakturze kupić Werce prezent. Werka co prawda miała urodziny w maju, dwudziestego ósmego maja i ona też jest też taką osobą, która po prostu jak ma sesję, a teraz ma <laughs> sesję, to ona nigdzie nie wychodzi i jak bardzo chciałam z nią wyjść na taki obiad, kolację urodzinową, to ona mówi, no ale ja się uczę.
A więc wracając, ja właśnie wróciłam do domu, jeszcze mam torebkę na ramieniu. Wracając do samej Werki, my z Werką tak naprawdę przyjaźnimy się od dwóch lat, poznałyśmy się w pracy um, i my faktycznie urodziny zwykle spędzałyśmy razem, oprócz teraz tak naprawdę jej urodzin, bo pamiętam, że moje pierwsze urodziny spędziłyśmy na festiwalu um, w Krakowie i pamiętam, że to były chyba jedne z lepszych moich urodzin. Jej późniejsze urodziny w maju chyba po prostu spędziłyśmy w pracy, <laughs> nie wiem, nie pamiętam tego. Um, I potem kolejne moje urodziny poszliśmy na pizzę do Alory z Michałem również. No a teraz jej urodziny też nie spędziłyśmy razem, bo ona się po prostu uczyła. Um, więc teraz jak zaprosiła mnie na obiad, to po prostu pójdziemy do Czarnego Stawu. Już ona zaprosiła mnie do Czarnego Stawu. To jest jedzenie, do którego my zawsze z Michałem jeździmy po termach, a teraz nie byliśmy na termach bardzo, bardzo długo, ponieważ Michał miał operację i po tej operacji no niestety nie mógł pływać, a jak nie mógł pływać, to w tej restauracji też nie byliśmy. Ale co kupiłam Werce? Byłam w Sephorze i ja kupiłam jej rzeczy, które poleciłabym swojej przyjaciółce, więc tak właśnie polecam jej. Um, I tak, to jest próbka, którą dostałam. Mi te perfumy się akurat nie podobają, ale kupiłam jej maskę na usta Laneige. Ja ją używam, ja faktycznie miałam miniaturkę i mam ją cały czas. Mam też błyszczyk z tej serii i bardzo ten błyszczyk lubię. Maskę tak samo, to jest maska na noc. Um, I powiem Wam, że używałam ją do momentu, dopóki nie było Lili w naszym mieszkaniu, ponieważ ja zawsze ją miałam na łóżku, na kanapie i Lila jak pojawiła się w naszym <laughs> mieszkaniu, to po prostu za każdym razem łapą zabawka za kanapę to zrzucała, więc przestałam tego używać. Powinnam do tego wrócić, bo bardzo lubię ten produkt. Usta po tej no, po nocy z tym produktem są bardzo miękkie, więc kupiłam to Werce. Mam nadzieję, że ona tego nie ma. Kupiłam też, to kupiłam sobie, to kupiłam jej, widzicie? Pole, produkty, które polecam komuś, ja też używam, więc to nie jest tak, że kupuję coś w ciemno. Więc kupiłam jej miniaturkę fakt faktem. Mam nadzieję, że kolor będzie dobry, ale, ale to jest ten najpopularniejszy róż e, z Rare Beauty od Seleny Gomez. Mam nadzieję, że jej się spodoba i z tego, co czytałam, to, mm, albo widziałam na TikToku, to właśnie ta miniaturka starcza na bardzo długo, więc nawet czasami nie opłaca kupować się pełnego produktu. I kupiłam jej, akurat w manufakturze były, mm, były targi, są targi jakichś kamieni, yy, nie wiem czego tak naprawdę, bo tam była biżuteria i były też ubrania, więc nie mam pojęcia tak naprawdę, co to jest, ale kupiłam jej bransoletkę i pierścionek. Myślałam fakt faktem nad naszyjnikiem, ale nie było. Ze znakiem zodiaku. W ogóle Werka kojarzy mi się z, bardzo mocno z biżuterią. Werka zawsze nosi biżuterię, zawsze nosi pierścionki, zawsze nosi kolczyki, zawsze nosi właśnie naszyjnik. Nie wiem, czy bransoletkę, nie mam pojęcia, ale właśnie kupiłam jej taką bliźniętową bransoletkę, bardzo ładna i do tego komplet mm, pierścionek. Mam nadzieję, że jej się spodoba.
Jak nie, to trudno, w sensie muszę nosić. <laughs> Nie no, żartuję. Ale mam nadzieję, że jej się spodoba. Czy Werka jest zodiakarą? Wydaje mi się, że trochę tak. To nie jest tak, że ona jest taką mm, zodiakarą, która, która tak bardzo mocno w to wierzy, ale mimo wszystko sprawdza, więc wydaje mi się, że jednak jest trochę zodiakarą, więc, yy, a z racji tego, że też kojarzy mi się z biżuterią, to mm, myślę, że jej się to właśnie spodoba. Więc mam te trzy produkty. No nie wiem, my sobie, tak, tak jak mówiłam albo nie mówiłam, bo nie wiem, co wrzucę, a co nie, my sobie wcześniej nie kupowało się prezentów i to jest pierwszy raz, więc mam nadzieję, że jej się spodoba. Jeżeli chodzi o biżuterię, to ja chciałam kupić jej biżuterię już dawniej, jakby zawsze mówiłam, że wiem, co Ci kupię, bo mi się z tym kojarzysz i właśnie chodziło mi o biżuterię, ale z innego sklepu, ale teraz po prostu nie mam auta, Michał pojechał na siłownię i za daleko mam tam po prostu, żeby, żeby tam pojechać, ale jest taki łódzki sklep z biżuterią i ja też właśnie mam stamtąd dwa wisiorki i bardzo lubię i są bardzo trwałe i są bardzo dobrze wykonane, ale no niestety nie pojechałam tam, więc mam nadzieję, że to będzie spełniało tą samą funkcję i będzie tak samo dobrze wykonane. Mm. No a tak, tak bym tam była, to kupię też jej kwiaty, ale bo tam ob, dosłownie obok jest moja ulubiona kwiaciarnia, ale no nie byłam. Więc mówię tak, o, kupiłabym Ci to i to, ale bez sensu. Nie lubię takich facetów, którzy, którzy mówią, o, zabrałbym Cię na randkę, o, miałam kupić Ci kwiaty, o, coś tam. Mm-mm. Więc tak też nie mówię. Ej, ej, wiecie, nawet nie są takie złe te. Hmm, wydaje mi się, że kiedyś dostałam próbkę z Sephory i kiedyś już miałam tą próbkę, ale kojarzy mi się, że one mi nie podpadły do gustu, a teraz nawet mi podpadają. Nie, jednak mi nie podpadają. O nie, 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 nie. Idę właśnie do Werki, bo Werka po mnie przyjechała i jedyny przypał jest taki, że nie kupiłam żadnej torby prezentowej, więc idzie to po prostu w tym. Lekka kraksa można by rzec, no ale trudno, trudno. Liczy się zawartość, tak?